Dzień dobry Państwu, witam Panią doktor Ewę Leniart, wojewodę podkarpackiego.
Dzień dobry.
Doktor Ewa Leniart, dyrektor IPN-u w Rzeszowie, dyrektor gabinetu wojewody, od 6 lat wojewoda podkarpacki, a obecnie startuje Pani na urząd prezydenta miasta Rzeszowa. Wspomnę jeszcze, że w wyborach parlamentarnych zdobyła Pani ponad 36 tysięcy głosów. Pani hasło wyborcze to Rzeszów ma moc.
Tak, zdecydowałam się kandydować na urząd prezydenta miasta Rzeszowa, bo chciałabym, aby ta moc, która jest w Rzeszowie i jego mieszkańcach, została uwolniona. Przede wszystkim chodzi tutaj o kwestie związane z rozbłyśnięciem na nowo miasta Rzeszowa na mapie Polski, jako tego miasta, gdzie styka się północ z południem, a wschód z zachodem, gdzie rozwija się przemysł. Także ten przemysł innowacyjny, bo pamiętamy, że Podkarpacie to dolina lotnicza, a więc 90% przemysłu w kraju, przemysłu lotniczego jest tutaj umiejscowione. No i wreszcie chciałabym, ażeby także działania o charakterze i wymiarze kulturalnym z dużą intensywnością wprowadziły wielką kulturę także miasto Rzeszów. Pomysłów jest bardzo dużo i to podkreślenie, że Rzeszów ma moc, sprawia, że zapraszam do współpracy, do współdziałania i tworzenia pięknego miasta wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku, światopoglądu, po to, abyśmy rzeczywiście mieli wpływ na to, co nas otacza, na to, jak rozwija się nasze miasto.
Jest Pani najważniejszą kobietą w województwie podkarpackim, kobietą w świecie polityki zdominowanym przez mężczyzn. Jak Pani sobie z tym radzi?
Na pewno, jak w każdej dziedzinie życia, także i w polityce, kobietom jest trudniej. Muszą być lepsze, bardziej zorganizowane, bardziej zdeterminowane, by odnosić sukcesy. Niemniej jednak myślę, że te ostatnie 5 lat mojego piastowania urzędu wojewody pokazuje, że można być skutecznym, a bycie kobietą pozwala przede wszystkim na to, aby systematyczną pracą, determinacją osiągać swoje cele. No tak naprawdę w tej chwili jestem jedynym wojewodą w skali całego kraju. I bywało tak, bo byłam też jedynym dyrektorem oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w skali całej Polski. I to też jest taki dowód, że kobiety są skuteczniejsze, są bardziej zdeterminowane, umieją wprowadzić pewną łagodność, co nie pozbawia ich właśnie tej determinacji w dążeniu do celu, a myślę, że wręcz przeciwnie, pokazuje, że systematyczność i taka praca u podstaw przynosi efekty. Dlatego warto postawić na kobiety i na kobietę na prezydenta miasta Rzeszowa.
W jednym z wywiadów powiedziała Pani, że silny Rzeszów to gwarancja dobrze rozwijającego się regionu.
Tak, to wspomniałam na samym początku naszego wywiadu, naszej rozmowy, że
Ale jaka jest wizja Pani rozwoju Rzeszowa?
postrzegam Rzeszów jako stolicę regionu, ale Rzeszów, który nadaje ton rozwojowi całego województwa.
Jest takim sercem.
Tak, możemy to zapewnić przez zarówno działania służące poprawie jakości życia mieszkańców, bo w ten sposób będziemy wyznaczać pewne trendy właściwe dla tego, by mieszkańcom wielu miast w naszym województwie po prostu żyło się lepiej. Taki potencjał Rzeszów posiada, bo to dotyczy zarówno kwestii związanych z dostępnością do internetu, z kwestią smart city miasta, czyli miasta nowoczesnego, wykorzystującego nowoczesne technologie do poprawy warunków życia mieszkańców, ale to jest także miasto, które wychodzi naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców i pomaga im rozwiązywać ich problemy. A dzisiejsze problemy mieszkańców też zostały przeze mnie zdiagnozowane w czasie spotkań na poszczególnych osiedlach w Rzeszowie. Mnóstwo kwestii zgłaszają mieszkańcy i problem dotyczy tego, że przez wiele lat te ich prośby, wnioski nie były wysłuchiwane. A więc takie rzeczy, które są trudniejsze, na przykład sprawa związana chociażby z kwestią zaopiekowania nad osobami starszymi. Rzeszów ciągle posiada braki w zakresie dziennych domów seniora. Moją ideą jest, by na każdym osiedlu takie miejsce powstało, bo wiem, że seniorzy częstokroć pozostawieni w mieszkaniach, w osamotnieniu, popadają w depresję, czują się niepotrzebni, a chcieliby przebywać w bezpiecznym miejscu wśród znajomych i potrzebują towarzystwa. Z drugiej strony my, osoby aktywne zawodowo, będziemy czuć się lepiej, jak będziemy wiedzieć, że nasz senior jest zaopiekowany i na pewno nie dzieje się mu nic złego. Tak samo jeżeli chodzi o kwestie związane z dostępnością do żłobków, do przedszkoli, których w Rzeszowie jest jednak ciągle zbyt mało.
33 osiedla i 10 żłobków.
No właśnie, zaledwie 10 żłobków publicznych, a więc nawet nie jest tak.
Będzie Pani zmieniać politykę w tym zakresie, jeżeli zostanie, tak?
Na pewno, na pewno. Ja wiem, jak bardzo młode mamy cierpią z tego powodu, że trzeba wrócić do pracy po okresie urlopu macierzyńskiego i albo jest przydział do żłobka, które jest w drugiej części miasta, więc trzeba się narazić na to, że wcześniej trzeba wstawać. Przecież to nie chodzi o nasze wstawanie, tylko o to, że trzeba to malutkie dzieciątko wcześniej obudzić, zawieźć przez często zakorkowane ulice na drugą część miasta, powrócić i jeszcze dojechać do miejsca pracy. To jest naprawdę nie lada wyzwanie. Powinno być tak, że żłobek powinien być blisko, żeby nie było tego niepokoju, bo alternatywą jest miejsce w żłobku niepublicznym. Niestety to jest odpłatność sięgająca 1000 złotych, a więc duże obciążenie dla budżetu rodzinnego. I tak naprawdę to jest ułatwienie, które możemy zrealizować w miarę szybko. Jest rządowy program Maluch Plus, więc wystarczy sprawne założenie, kiedy i gdzie po te środki sięgamy, no i potem realizacja całego projektu.
A więc mamy i troskę nad seniorami, i nad osobami małymi, najmłodszymi mieszkańcami miasta Rzeszowa, ale też to jest miasto studentów. I przede wszystkim chciałabym, żeby z jednej strony, zwłaszcza po powrocie do normalności po stanie epidemii, zapewnić taką strefę wolnościową dla młodych ludzi, w którą zorganizują w taki sposób, jak oni chcą. Stworzą tam takie miejsca do rekreacji, do spędzania wolnego czasu, których potrzebują, bo wiem, że mają takie oczekiwania. A z drugiej strony zupełnie niedawno, rozmawiając z młodymi ludźmi, odkryłam potrzebę stworzenia systemu grantowego wsparcia dla tych młodych ludzi, którzy chcą realizować własne startupy. I system grantowy dawałby możliwość na to, aby posiadać pierwsze środki do tego, by rozwinąć działalność. I oczywiście miasto może ogłaszać konkursy na określone kwestie, które wymagają rozwiązania. Młodzi ludzie są na tyle pomysłowi, że z całą pewnością z tych rozwiązań będzie można wiele rzeczy zaadaptować do życia codziennego, a właśnie to wsparcie grantowe jest szansą na to, aby dobre pomysły nie umarły, ale rozwinęły się i żyły tutaj w Rzeszowie.
Ma Pani swój udział w poszerzeniu granic Rzeszowa. 5 pozytywnych opinii, które Pani wydała. Czy będą kolejne?
Na pewno miasto wojewódzkie musi się rozwijać. Jednym z elementów jego rozwoju jest zwiększanie powierzchni miasta. Jest dużo do przepracowania, jeśli chodzi o te osiedla, które stały się już częściami miasta, takie jak Matysówka, Bzianka, Miłocin czy Pogwizdów Nowy. Z mieszkańcami tych miejscowości też już rozmawiałam i wiem, że tam potrzeba przede wszystkim zainwestowania w infrastrukturę drogową. Są braki chodników, braki oświetlenia, więc kwestie bardzo podstawowe, niezwykle ważne dla tych mieszkańców, aby jakość ich życia się poprawiła. Natomiast mam też swoją koncepcję rozwoju miasta w zakresie powiększania i zakładam, że może już nie na zasadzie wyrywania poszczególnych sołectw, ale sprawnego porozumienia się. Ten kierunek, który został wytyczony w ubiegłym roku, także w czasie rozmów ze mną, a więc kierunek wschodni w kierunku gminy Krasne jest otwarty i wiem, że zarówno wójt gminy Krasnej, jak i Rada Gminy jest gotowa do tego, aby przystąpić do konstruktywnych rozmów, na jakich zasadach takie połączenie dwóch jednostek samorządowych byłoby możliwe i w jakim czasie. Warunek jest jeden, rzeczywiście rzetelnie rozmawiamy i uczciwie o swoich propozycjach. No i co ważne, mamy do sięgnięcia, do osiągnięcia dla nas jako bonusa 100 milionów złotych, które mogą zostać zainwestowane w tereny przyłączone, po to, by właśnie te podstawowe kwestie, infrastruktura drogowa, chodniki zostały zrealizowane. A więc raczej wolałabym taką politykę zmiany granic, aniżeli politykę, która wiąże się z wyrywaniem kolejnych sołectw, bo bardzo niedobrą rzeczą jest to, że pojawiły się gminy, które w następstwie włączenia do miasta tych bardziej zaludnionych miejscowości utraciły sporą część dochodów i dzisiaj pojawia się problem realizowania przez nich zadań własnych, bo mają niestety bardzo uszczuplony budżet, przede wszystkim budżet inwestycyjny.
W jednym z wywiadów powiedziała Pani tak: chcę tworzyć wspólny dom, Rzeszów taki, w którym jest zielony ład, sprawna komunikacja i w którym jest wypełnione tętniącym życiem społeczeństwo.
Tak, to jest trzy kluczowe filary, na których zbudowałam swój program i widzę przyszłość miasta.
Taki będzie Rzeszów.
Zielony Ład to oczywiście odpowiedź na potrzeby mieszkańców, którzy widząc, jak bardzo zajmowane są pod kolejne duże inwestycje wielopiętrowe, ostatnie tereny zielone w mieście, zgłaszają potrzebę zapanowania nad tą sytuacją, a więc wprowadzenia pewnego ładu architektonicznego, aby wiedzieć, że osiedle domków jednorodzinnych nie jest dobre na to, aby tam umiejscowić wielopiętrowy wieżowiec, który na pewno zakłóci harmonię wynikającą z zabudowy już istniejącej, a o komplikacjach dla infrastruktury dojazdowej, która stanie się po prostu niedrożna, nie wspomnę, i całym szeregu innych konsekwencji właśnie takich nierozważnych niekiedy decyzji. Ale tereny zielone dla mieszkańców miasta są szczególnie ważne. Czas epidemii pokazał, że ludzie nie mogą być zamknięci w czterech ścianach mieszkania, muszą mieć w niedalekiej odległości od swojego miejsca zamieszkania przestrzeń zieloną, po to, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, po to, żeby nasze miasto było piękne. A ja przypomnę, że według danych Głównego Urzędu Statystycznego wśród miast wojewódzkich Rzeszów zajmował ostatnie miejsce z ilością powierzchni zielonej, a więc mamy dużo do naprawienia i do zmiany. Nie wszystko da się cofnąć. Wiemy, że nie uda się niestety zachować zielonego prawego brzegu Wisłoka, bo tam już zostały wydane prawomocne decyzje o realizacji inwestycji właśnie wielopiętrowych. Natomiast w rozmowie z inwestorami uzyskałam zapewnienie, że postarają się odsunąć maksymalnie od brzegu swoje inwestycje i dadzą możliwość miastu odkupienia części tych terenów po to, aby tam utworzyć Rzeszowski Park Centralny. Według naszych wstępnych obliczeń możemy uratować około 10 hektarów z przeznaczeniem na zieleń, bo przecież od zawsze Wisłok i jego brzegi były dedykowane rekreacji. Oczywiście ta infrastruktura, która tam jest, jest dobra, ale pewnie też można zrealizować dużo lepsze projekty, natomiast musimy nad tym popracować. Jest też trend taki, który daje możliwość sięgania po środki z nowej perspektywy finansowej właśnie na tworzenie parków w miastach, na tak zwane parki kieszonkowe, choćby Śródmieście, serce miasta Rzeszowa, gdzie tak naprawdę są 3 czy 4 miejsca zielone, mogą właśnie zostać dedykowane na stworzenie takich parków jak parki deszczowe, które nie wymagają dużej przestrzeni, ale dają tą zieleń, której tak bardzo potrzebujemy.
Zainteresowanie Rzeszowem jest ogromne, jak Pani wiadomo, więc mam pytanie, czy nie ma Pani takiego wrażenia, że startuje Pani w wyborach ogólnopolskich, a nie lokalnych?
Znaczy ja ubiegam się o urząd prezydenta miasta Rzeszowa i niezależnie od tego, jak bardzo politycy z zewnątrz będą tutaj często składać swoje wizyty, nawet po to, żeby pomylić nazwę, czy odwiedzają Rzeszów czy Wrocław, to ja uważam, że dla mieszkańców miasta najistotniejszą kwestią jest to, że w tych wyborach wybierają włodarza miasta Rzeszowa, osobę, która będzie liderem, która będzie odpowiadała za ich miasto, za to, jak funkcjonuje urząd i czy ich problemy, także związane z funkcjonowaniem w mieście, są rozwiązywane. Nie można dać się uwieść polityce ogólnopolskiej i nie można się w tę politykę zatracić, bo tak naprawdę odbędzie się to ze stratą dla miasta Rzeszowa. Zatem bardzo ważne jest to, by pamiętać, że wybieramy osobę, która będzie tu w Rzeszowie decydować o tym, co w ciągu najbliższych 3 lat będzie priorytetem, jakie sprawy będą i w jaki sposób załatwiane. Myślę, że próby wtłoczenia nas w ramy polityki ogólnokrajowej cały czas są podejmowane, ale mieszkańcy Rzeszowa są mądrymi ludźmi i nie dadzą sobie zaciemnić obrazu i dokonać błędnego wyboru, niezależnie od tego, jaka narracja jest czyniona.
Zanim jeszcze została Pani oficjalnie ogłoszona kandydatką na prezydenta miasta Rzeszowa, zapytano Panią, czy podejmie Pani takie wyzwanie. I Pani wtedy odpowiedziała, że tak, jeżeli wyrazi na to zgodę Pani rodzina, czyli rodzina w Pani życiu to priorytet.
Bez wątpienia. Ja mam kilka osób z najbliższego otoczenia, chociaż rodzinę też staram się utrzymywać w bliskich relacjach, nawet jeżeli jesteśmy rozrzuceni gdzieś tam w różnych zakamarkach Polski.
Co jest najważniejsze dla Pani w życiu prywatnym?
Zdecydowanie najważniejsza jest moja córka, <laughs> oczywiście, że tak.
Rodzina.
I to jest osoba, która odgrywa dla mnie najważniejszą rolę, z której zdaniem zawsze bardzo się liczę.
Ważna jest moja mama, którą się opiekuję. Mama już przekroczyła 80. rok życia i wymaga zaopiekowania. Jest niezwykle osobą samodzielną, stara się być samodzielna, ale też wiem, jak to dla niej jest istotne, by to wsparcie i obecność moja jest przez nią pożądana. I uważam, że mieszkańcy miasta też są osobami niezwykle rodzinnymi, a na przykład w Rzeszowie brakuje nam miejsc, które dają rozrywkę, możliwość wspólnego spędzania czasu.
Dokładnie.
I o to musimy zadbać. Nawet powiem szczerze, że w czasie rozmowy z mieszkańcami jednego z naszych osiedli, z Więczycy, odkryliśmy przestrzeń, która może być dedykowana na taki teren rozrywki i to jest duża przestrzeń. Jeśli uda mi się zrealizować pomysły, które pozwolą na zagospodarowanie zgodnie z tą koncepcją podsuniętą przez mieszkańców z Więczycy, nasze pomysły tam zostaną zrealizowane, to myślę, że i miasto, i region zyskałoby taki ważny punkt, który będzie na pewno wypełniał nam każdy wolny czas.
Pani doktor, a jaka jest Ewa Leniart, kiedy nie ma kamer, kiedy nie ma współpracowników, kiedy przynajmniej na chwileczkę milknie telefon?
Chyba taka sama, <laughs> czyli przede wszystkim energiczna.
Ale potrafi Pani wtedy odnaleźć się w tym takiej ciszy?
Tak, ja lubię też ciszę i nawet szczerze mówiąc dla tej równowagi własnej tej ciszy potrzebuję. Przede wszystkim bardzo lubię ludzi, lubię towarzystwo i chętnie spędzam czas w gronie osób znajomych, rozmawiam i otwieram się także na osoby, których nie znam. Natomiast mam też swoje ulubione zajęcia, które mogę realizować w całkowitym odosobnieniu.
Jak Pani spędza wolny czas?
Lubię właśnie czytać książki i to poczynając od historycznych, co jest oczywiste z racji profesji, ale też czytam książki kryminalne, to tak, żeby całkiem czymś innym się zająć. Lubię oglądać seriale. Teraz rzadko mi się zdarza, no bo z racji tego, że nie mam czasu, to też nie mogę tak naprawdę oddać się żadnemu poważniejszemu, czyli dłuższemu w ilości odcinków serialowi. Lubię zajmować się domem. Trochę wypieki lubię, ale nie bardzo skomplikowane. Natomiast chyba najmniej mi wychodzi, chociaż nie ukrywam, że daje mi dużo satysfakcji, jak mi się uda, na przykład zajmowanie się roślinkami. Mam trochę roślin doniczkowych. Niestety wiem, że na przykład nie nadaje się do opieki nad fiołkami, bo mi usychają nagminnie, bo za rzadko podlewam. Natomiast mam trochę kaktusów i Tu się sprawdzam. <laughs>
A jakiej Pani słucha muzyki?
Najczęściej popu. Oczywiście też muzyka z lat 90. jest tą muzyką z okresu mojej młodości i zawsze wiąże się z dobrymi emocjami, bo pamiętam, że wtedy, gdy jej słuchałam, to jakby nie miałam problemów, wszystko było prostsze. Czasem muzyka poważna, ale rzadko. Kiedy rzeczywiście potrzebuję takiego uspokojenia i wyciszenia. Ale w zasadzie jestem otwarta na wiele także nowych trendów. Tutaj już córka mi pomaga w doborze tego, co aktualnie się dzieje. I ona rzeczywiście umie mnie skrytykować. Tego się mamo teraz nie słucha, prawda? Teraz się słucha coś innego. No i narzuca trochę.
Każdy wiek ma swoje prawa.
Tak, tak.
Jest Pani z wykształcenia prawnikiem i doktorem prawa. Nie tęskni Pani za swoim zawodem?
Co znaczy prawnik to jest taki dobry zawód, że w zasadzie wszędzie się można sprawdzić.
Dobry.
I ja chyba jestem...
No ale skoro czyta Pani kryminały,
<laughs> No właśnie, ja jestem chyba przykładem tego, że każda profesja dla prawnika jest dobra. Ciągle jeszcze jestem nauczycielem akademickim, więc przynajmniej w tym zakresie ten kontakt z prawem utrzymuję. Trochę dręczę swoich studentów procesem inkwizycyjnym, z kwestiami związanymi z kodyfikacją prawa, czy to z okresu średniowiecza, czy też jeżeli trzeba, to też historią ustroju. Zawsze bardzo zależy mi na tym, żeby reagowali, odpowiadając na moje pytania, bo wtedy wiem, że nie mówię do siebie. Natomiast ja lubię to, co robię i myślę, że się sprawdzam w tym. W związku z tym bardzo dobrze mi jest w tym miejscu, w którym jestem. I tak naprawdę każde zajęcie, każda praca, która wiąże się z kontaktem z ludźmi, jest przeze mnie dobrze oceniana i pożądana.
a gdyby mogła Pani spełnić swoje jedno marzenie, jedno, znalazłoby się takie?
No, przyznam szczerze, teraz to bym chciała wygrać wybory na prezydenta miasta Rzeszowa i wprowadzić swój porządek. <laughs> Między innymi te rozwiązania, które rzeczywiście zapewnią, że Rzeszów będzie taką perełką wśród miast polskich. Może nie z uwagi na wielkość, bo tutaj mam świadomość tego, jakim jesteśmy miastem, że są większe, jest Warszawa, Kraków czy Katowice, ale chciałabym, żeby ta wyjątkowość miasta została w szczególny sposób naznaczona, żebyśmy się stali atrakcyjni turystycznie bardziej, aniżeli to ma miejsce w tej chwili, żeby udało się zrealizować te projekty, które są takie oczywiste, jak chociażby połączenie ścieżek rowerowych, rozwiązanie problemów komunikacyjnych w mieście. To jest takie moje marzenie, które składa się z ciągu różnych marzeń.
Pani doktor, to ja proponuję jeszcze, żeby Pani powiedziała krótko dwa zdania do swoich wyborców, żeby ich Pani przekonała, żeby poszli na wybory i oddali głos na Pani osobę.
Kochani mieszkańcy Rzeszowa, tak naprawdę w ciągu najbliższych dni będziecie musieli Państwo zdecydować, co stanie się w naszym mieście w ciągu 3 lat. Jest to ważne, byście 13 czerwca zdecydowali się pójść na wybory i oddać swój głos właśnie na mnie, Ewę Leniart, dlatego że jestem gwarancją tego, iż miasto nasze będzie nadal się rozwijało, a te wszystkie braki, które teraz wspólnie dostrzegamy, zostaną w szybkim tempie usunięte, zaś ja gwarantuję transparentność piastowanego urzędu.
Pani doktor, bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Życzę Pani dużo zdrowia, dużo sił i niech spełnią się Pani marzenia.
Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była Pani doktor Ewa Leniart, wojewoda podkarpacki, kandydat na urząd prezydenta miasta Rzeszowa.